Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, pozdrawiam i zapraszam do wspólnego rozmyślania nad Słowem Bożym. Dziś w Ewangelii, Ewangelia zaczyna się słowami: Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. Modlić się i nie ustawać to jest, można powiedzieć, temat dzisiejszej liturgii Słowa, temat dzisiejszej niedzieli, modlitwa, wytrwała modlitwa, modlitwa, która jest modlitwą pełną wiary. I tak dziś w pierwszym czytaniu słyszymy o Mojżeszu, który trzyma ręce wzniesione do góry. Amalekici przybyli, aby walczyć z Izraelitami w Refidim. Mojżesz powiedział wtedy do Jozuego: wybierz sobie mężów i wyrusz z nimi do walki z Amalekitami. Ja jutro stanę na szczycie góry z laską Bożą w ręku. Jozue spełnił polecenie Mojżesza i wyruszył do walki z Amalekitami. Mojżesz, Aaron i Chur wyszli na szczyt góry. Jak długo Mojżesz trzymał ręce podniesione do góry, Izrael miał przewagę. Gdy zaś ręce opuszczał, miał przewagę Amalekita. Gdy zdrętwiały Mojżeszowi ręce, wzięli kamień i położyli pod niego i usiadł na nim. Aaron zaś i Chur podparli jego ręce, jeden z tej, a drugi z tamtej strony. W ten sposób aż do zachodu słońca były ręce jego stale wzniesione wysoko. I tak pokonał Jozue Amaleka i jego lud ostrzem miecza. Bitwa, wojna, czyli przede wszystkim obraz naszej walki duchowej, która się w nas toczy. Bitwa i wojna, tak możemy określić też nasze życie, że często to jest walka, walka ze złem, walka z jakimiś problemami. I w tej walce nie tylko się liczy to, kto mężnie walczy, ale w tej walce liczy się to, że Mojżesz ma wzniesione ręce, czyli modlitwa. Modlitwa, która daje zwycięstwo, która daje siłę. Jeśli nie będziemy się modlić, przegramy. Przegramy nasze życie, będziemy przegrywać w naszym życiu. Bardzo ważne jest, żebyśmy wznosili ręce, czyli gest modlitwy. Do czego służą nam ręce? Ręce często mówimy, że służą do roboty, do pracy, że pracujemy swoimi rękami. Wszystko, co zrobiłem, niektórzy mówią, ja zrobiłem swoimi własnymi rękami. I widzimy ręce, które są znakiem pracy. Że jak pracujemy, to pracujemy rękami. A okazuje się, że ręce mogą być też tym, co jest znakiem naszej modlitwy. Ale żeby wznieść ręce do góry, do Boga, trzeba je oderwać od pracy. Czyli przestaję pracować, a wznoszę ręce do Boga. I to jest niedziela, to jest dzisiejszy dzień, kiedy odrywamy nasze ręce od pracy, żeby wznieść je do Boga na modlitwie. I nie tylko niedziela, ale każdy dzień powinien mieć takie chwile w ciągu dnia, najlepiej rano i wieczorem, kiedy wznosimy ręce, kiedy nie pracujemy, a wznosimy ręce do Boga, prosząc o Jego błogosławieństwo.
I bez tego Bożego błogosławieństwa, bez tej modlitwy będziemy przegrywać nasze życie, będziemy pracować i będziemy widzieć ruiny naszych trudów, naszej pracy, bo bez Bożego błogosławieństwa, bez modlitwy to wszystko nie ma sensu. To wszystko jest puste. Bardzo ważne, żebyśmy wznosili ręce do modlitwy. I piękny ten obraz wzniesionych rąk i kiedy ręce są wzniesione, wtedy wygrywa wojsko izraelskie. Kiedy Mojżesz wznosi ręce, kiedy mamy my ręce wzniesione, wtedy my wygrywamy. Kiedy się modlimy, wtedy my wygrywamy. I drugi obraz, który nam daje dzisiejsza liturgia słowa, to dzisiejsza Ewangelia. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia, a Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Obraz wdowy, która mając problem przychodzi do sędziego, sędziego, który w ogóle nie chce jej pomóc, sędziego, który Boga się nie boi, z ludźmi się nie liczy, a jednak decyduje się pomóc, bo wdowa jest natrętna, wdowa nie daje mu spokoju, wdowa prosi, prosi, prosi. Ale też jeśli prosi, to wierzy, że ten człowiek pomoże, wierzy w jego dobre serce, wierzy, że ta prośba go złamie, że on jednak zechce jej pomóc. Wierzy, że on może i zechce jej pomóc. I ciekawe, że Pan Bóg porównuje się do takiego niesprawiedliwego sędziego, że jeśli on pomógł, jeśli ten sędzia pomógł, to co Pan Bóg, który jest dużo lepszy, nie pomoże? On też pomoże i chce pomóc, i może pomóc, i tylko Pan Bóg może nam pomóc. Ile mamy spraw, ile mamy problemów, ile mamy przeżyć, strachów różnych. Czy my wierzymy, że Pan Bóg może nam pomóc? Czy się do Niego zwracamy, czy Go prosimy? Pan Jezus sam zachęca nas do tego, żebyśmy, można powiedzieć, walczyli, żebyśmy byli natrętni na tej modlitwie, żebyśmy Bogu nie dawali spokoju. I to jest coś, do czego nas sam Pan Jezus zachęca. I to nie jest jedyny fragment w Ewangelii, kiedy jest właśnie taka zachęta, taka postawa. Proście, otrzymacie, walczcie o swoje, nie dawajcie Bogu spokoju, ale też, żeby ta modlitwa była pełną wiary. Jeśli my nie będziemy wierzyli, że Pan Bóg może nam pomóc, to się poddamy, opuścimy ręce, nie będziemy wznosili rąk do Boga.
Opuścimy ręce, bo nie mamy już nadziei, że ktoś może nam pomóc. Ale ważne, żeby była ta wiara, że Pan Bóg chce i może nam pomóc. Prędko weźmie ich w obronę, jak słyszymy. Prędko weźmie ich w obronę. I na koniec to pytanie, które Jezus zadaje, czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Bardzo takie pełne bólu pytanie, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę, gdy przyjdzie? Czy jeszcze w nas jest ta wiara? Wiara, że to nie nasza praca naszych rąk nas zbawi, ale to Jezus nas zbawi. Czy jest wiara w to, że ta modlitwa może nam pomóc, że modlitwa nadaje nam sens naszemu życiu? Czy jest ta wiara, że my powinniśmy się modlić, że ta modlitwa nam pomoże, że modlitwa nas zbawi, że modlitwa rozwiąże wszystkie problemy naszego życia? Czy w nas jest wiara? I czy jeśli nie mamy wiary, to i nie mamy motywacji, żeby się modlić, żeby chodzić do kościoła, przystępować do sakramentów. Jeśli mamy wiarę, to wierzymy, że siłą Boga zwyciężymy i podnosimy ręce do modlitwy. Nie opuszczajmy rąk, nie załamujmy się, nie traćmy nadziei. Podnieśmy rękę w modlitwie. Walczmy przez modlitwę, przede wszystkim przez modlitwę. Nie opuszczajmy rąk, bądźmy pełni nadziei, nie traćmy naszej wiary. Wiary w siłę naszej modlitwy, w siłę Pana Boga, który nas kocha i chce nam pomóc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.